Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Bez władców, bez mistrzów, bez bogów. Nie potrzebujemy władców, bo sami możemy rządzić. Nie potrzebujemy mistrzów, ponieważ sami możemy być mistrzami. Nie potrzebujemy Boga, ponieważ wszystko jest już Bogiem. Problemy pojawiają się, gdy pozwalamy innym rządzić nami lub innymi ludźmi. Problemy pojawiają się, gdy pozwalamy innym zapanować nad nami lub innymi ludźmi. Problemy pojawiają się, gdy pozwalamy innym dyktować Boga nam lub innym ludziom. Jakie problemy się pojawiają? Wiele. Przemoc, gwałt, przymus, niewolnictwo i przymusowe podporządkowanie się pomimo zgody to najbardziej typowe i rażące. Kiedy rozwiązaniem problemu w twoim społeczeństwie jest przemoc, gwałt, przymus, niewolnictwo lub przymusowe podporządkowanie, wtedy wiesz, że twoje społeczeństwo jest głęboko chore. Ludzie nie muszą być straszeni siłą, grzywnami ani więzieniem lub boskimi przykazaniami, aby skłonić ich do właściwego postępowania. Możemy się zorganizować i sami pilnować. W rzeczywistości jest to jedyny sposób, w jaki można to zrobić z zachowaniem szacunku i godności. Aby zachować nasz szacunek i godność oraz aby uniknąć tych problemów, musimy nauczyć się panowania nad sobą i tego, w jaki sposób Bóg jest zawarty w samym kosmosie. Rozłóżmy to, żadnych władców poza samodzielnością. Kropka. Ponieważ niewielu ludzi jest wystarczająco mądrych, aby rządzić sobą, jeszcze mniej jest wystarczająco mądrych, aby rządzić innymi. Buntownik. Nonkonformista. Politycznie niezależny. Samorządy przyjmują zasady, które są w zdrowej zgodzie z uniwersalnymi prawami, ale odważnie łamią zasady, które nie są. Kierując się zasadą, że ludzie są omylni, niedoskonali i skłonni do popełniania błędów, zwłaszcza jeśli chodzi o władzę, ma się rozumieć, że zwierzanie się systemowi złożonemu z ludzi sprawujących władzę nad innymi jest absurdem. To rozumowanie okrężne w najgorszym wydaniu. Muszą istnieć mechanizmy kontroli i równowagi. Kiedy zaakceptujemy naszą własną omylność, bardziej prawdopodobne jest, że będziemy współczuć innym omylnym istotom.
Ale jest też bardziej prawdopodobne, że rozpoznamy omylność i pomożemy ją skorygować. Omylne jednostki sprawdzające moc systemów złożonych z innych omylnych jednostek to jedyny sposób, aby zapobiec zepsuciu władzy w tych omylnych systemach. Nie mówiąc już o zepsuciu absolutnie. Jest więc zrozumiałe, że próba rządzenia sobą, pomimo naszej osobistej omylności, jest lepsza niż pozwolenie innym na rządzenie nami, ponieważ władza ma tendencję do korupcji. Przywództwo staje się wtedy czymś, czego uczymy się wzajemnie, a nie czymś, co sobie nawzajem wymuszamy. Pamiętać należy. Brak władców nie oznacza brak reguł. Reguły zawsze będą powstawać organicznie i społecznie poprzez naturalne mechanizmy kontroli i równoważenia rządzących. Anarchizm to wzajemne wsparcie, wzajemna pomoc i wzajemna obrona. Poprzez wzajemne wsparcie, wzajemną pomoc i wzajemną obronę uczymy się nawzajem, jak rządzić sobą. Prawdziwe przywództwo to uczenie innych, jak kierować sobą. W rozlatującym się samolocie, jakim jest nasze chore społeczeństwo, samowładca najpierw nakłada na siebie maskę tlenową, aby mógł pomóc innym, którzy mogą być mniej uzdolnieni. W ten sposób dają zdrowy przykład. Żadnych mistrzów oprócz samoopanowania. Samouk. Rozbieżny. Samoopanowanie sprawia, że jednostka koncentruje się na tym, co może kontrolować, a nie na próbach kontrolowania innych. W obecnej sytuacji programowanie oparte na strachu i nar zorientowane na masy zdominowały status quo. Rozwiązaniem jest to, aby jednostki były gotowe odejść od stada i stać się panami siebie poprzez oparte na odwadze przeprogramowanie i nar, które wykraczają poza status quo. Panowanie nad sobą sprawia, że panowanie nad innymi staje się przestarzałe. Kiedy każdy nauczy się, jak dokonywać bezpośredniej autokorekty, system jest bardziej skłonny do pośredniej autokorekty. System samopanów ostatecznie równoważy skorumpowany system panów i niewolników. Po prostu skupiając się na budowaniu zdrowego nowego pomimo niezdrowego starego, wyprzedzamy krzywą społeczną. Panowanie nad sobą jest właśnie skupieniem się nad zdrowym nowym, pomimo niezdrowego starego. Jest to pełna akceptacja, że Nie możemy i nie powinniśmy próbować kontrolować innych, zwłaszcza gdy ledwo możemy kontrolować siebie. Zamiast tego skupiamy się na panowaniu nad sobą, samokorekcie, samodoskonaleniu i przezwyciężaniu siebie, pomimo paradygmatu pan niewolnik, który nas otacza. Oddolna strategia przywództwa polega na tym, że jednostki uczą się panowania nad sobą. Nauczycielami samomistrza są natura, ból, trafność i inne osoby, które opanowały jaźń. Panowanie nad sobą jest mistrzostwem ugruntowanym. Działa od dołu, korzenie, w górę, korona. To filozofia oparta na zdrowiu, ciele, ziemi. Oddolne panowanie nad sobą kieruje się złotą zasadą i zasadą nieagresji, jednocześnie wpajając odwagę do nieprzestrzegania wszelkich praw, zasad, nakazów, które są przeciwko nim. Przywództwo oddolne polega na samopanowaniu, pomimo że ci, którzy tak twierdzą, że są mistrzami. W wielkim schemacie rzeczy jesteśmy nie do odróżnienia od kosmosu. Z tej nierozróżnialności wyłania się koncepcja współzależności. Do tego stopnia, w jakim opanowaliśmy nasz własny umysł, ciało, dusza, opanowanie współzależności i wzajemnych powiązań jest kolejnym rozsądnym krokiem na ścieżce do samopanowania. Abyśmy nie popadli w szaleństwo wynikające z zakorzenionej władzy, musimy pozostać samodzielnymi jednostkami dążącymi do panowania nad sobą, a nie osobami samoufającymi, ślepo podążającymi za łańcuchem posłuszeństwa, który utrzymuje ugruntowaną zepsutą władzę. Zadaniem ludzi, samomistrzów, jest to, aby nie być po stronie katów. A potem musimy wyjść poza to i uczyć się nawzajem, jak nie być katami. Żadnych bogów oprócz jedności ze wszystkimi rzeczami. Pozwól mi zachować dystans, zawsze, od tych, którzy myślą, że znają odpowiedzi. Sceptyk. Heretyk. Niewierzący. Ci, którzy pozwalają Bogu być wszystkim nieskończonym, mają tendencję do kwestionowania każdego konkretnego Boga, który twierdzi, że jest czymś skończonym. Wszystko jest już Bogiem. Prawie każda osoba religijna, duchowa i świecka zapewne by się z tym zgodziła. Problem polega na tym, że zbyt wielu ludzi próbuje zastraszać i zmuszać się nawzajem do zaakceptowania konkretnego Boga przez ślepą wiarę i posłuszeństwo.
Kiedy masz wystarczająco dużo ludzi o różnych ideałach tego, czym jest Bóg, rodzi to konflikty, przemoc, a nawet wojny. Rozwiązaniem jest po prostu pozwolić, aby wszystko było Bogiem. Każda próba zmuszenia wszystko do bycia czymś powinna być wyszydzana, wyśmiewana, ale także tolerowana. Mechanizmy wyrównywania kulturowego są niezbędne do utrzymania zdrowej równowagi w społeczeństwie. Zwłaszcza jeśli chodzi o Boga. Żadnych bogów oprócz jedności ze wszystkimi rzeczami upraszcza egzystencjalny niepokój. Zamiast się wahać, śmiejemy się. Zamiast skończenie szufladkować Boga, pozwalamy Bogu być nieskończonym. Zamiast twierdzić, że Bóg jest on, ona, a nawet to, po prostu pozwalamy Bogu być wszystkim. Od kwarków do kwazarów, od gluonów do galaktyk, od mikrokosmosu do makrokosmosu, od wielkiego wybuchu do wielkiego crunchu i wszystkiego pomiędzy. Kiedy pozwalamy Bogu, aby był po prostu połączeniem wszystkich rzeczy, jest mniej prawdopodobne, że będziemy bronić się przed tym, jaki Bóg powinien być, a bardziej prawdopodobne jest, że będziemy tolerancyjni wobec tego, jaki Bóg mógłby być. Kiedy ktoś mówi, że Bóg jest słońcem, bardziej prawdopodobne jest, że powiemy, jasne, czemu nie? Kiedy ktoś mówi, że Bóg jest latającym potworem spaghetti, żydowskim zombie lub kosmitą z planety superinteligentnych istot, jesteśmy bardziej skłonni wzruszyć ramionami i powiedzieć, tak, jasne. Jeśli Bóg jest wszystkim, to Bóg jest również tymi rzeczami. Dlaczego nie? Jak na ironię, bardziej prawdopodobne jest, że będziemy tolerancyjni wobec innych, jeśli nie wierzymy w konkretnego Boga i po prostu pozwalamy Bogu, aby był wszystkim, niż wierząc w konkretnego Boga i próbując zdławić to wszystkim w gardle. Bardziej prawdopodobne jest, że będziemy działać z pełną miłości, dobrocią i otwartością, kiedy myślimy przez Boga jako medium, niż kiedy wierzymy w konkretnego Boga jako środek do celu. Pozwalając Bogu być wszystkim, schodzimy z naszej własnej drogi. Krzyżuje ego. Wprowadza w duszę. Przechodzimy od bycia niepewnym, współzależnym trybikiem w mechanizmie zegarowym, do bycia pewną, niezależną siłą we współzależnym kosmosie. W skrócie, stajemy się współzależną siłą natury. W obecnej sytuacji jest zbyt wielu typowych przywódców, czy to religijnych, czy świeckich, mówiących ludziom, co mają myśleć.
Desperacko potrzebujemy bardziej radykalnych przywódców, samorządców, samowładców, współzależne siły natury, którzy uczą ludzi, jak myśleć, dla siebie. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.